Hejka, witam was w drugiej części mojego filmiku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Drugiej części trzeciego odcinka, no dokładnie mówiąc. Więc teraz będziemy szli z Bartokiem na polowanie. Dobra, chwilę pogadamy z nim. Bosper mówił, że kiedyś dla niego pracowałeś. To prawda, ale jego interesują tylko te cholerne skóry. Mówiłem mu, że jak się zrobiło niebezpiecznie. Nie zwrócił na to uwagi. No cóż, przynajmniej dobrze zapłacił, nie mogę narzekać. Możesz mi coś o nim powiedzieć? Ostatnio ktoś ukradł Bosperowi jeden z jego łuków. W biały dzień. Dobra, bla bla bla. Nie interesują nas takie pierdoły. Możesz nauczyć mnie czegoś o polowaniu. Czemu nie pójdziemy na polowanie razem? Jest bezpiecznie, to prawda. A więc znasz się trochę na polowaniu? To znaczy umiesz zdejmować skórę ze, ze zwierzęcia? Tak, dobra. Daję mu pięćdziesiąt sztuk złota. No i znowu komplikacje. Nie mam pięćdziesięciu sztuk złota. A mamy czterdzieści siedem, no dobra. Dobra, towary. Sprzedać jakieś pierdoły. Skórzany mieszek. Dobra. Hej ty, mam dla ciebie propozycję. Czego chcesz? Korzystała z niego już dostatecznie długo. Chcę, żeby zrezygnowała. Co ja mam z tym wspólnego? Dam ci list, który musisz wsunąć do jej kieszeni. Chodzi tutaj o Sarę, która zajęła mu stanowisko na bazarze. To jest ten sam kupiec, którego spotkaliśmy w drodze do miasta i kupiliśmy od niego patelnię. On chce, żebyśmy wrobili mm, jednego z kupców w to, że sprzedaje wieśniakom broń. No, też ciężka decyzja, czy się, czy przystać na to, czy nie, bo jeżeli się nie zgodzimy, to on wyda nas, że pochodzimy z kolonii górniczej. No to dobrze, zrobię to. Nie, nie weźmiemy w tym udziału. Od razu zakapujemy go u, Londra, u Lorda André. Dostaniemy nagrodę. W końcu jako przyszły członek Straży Miejskiej trzeba kablować. Gestapo. Chcę odebrać nagrodę za przestępcę. No jak? Dziwne.
No cóż, pomyłka. Dobra, cisnę z nim teraz na polowanie. Będzie jazda. Muszę się przyznać, że musiałem powtarzać nagranie, bo przed chwilą mi on zginął, żeby jak teraz się to powtórzy, to będę miał zepsuty dzień. Nie, może trafić pipa. Dobra, idziemy dalej. Trzeba od razu mu pomóc, bo on zginie. To jest bardzo słaby. Ale fuks, ja pierdzielę. Muszę się uzdrowić. Jeszcze mam miksturę. No i mamy nasze futra. I jeszcze jeden. Pyta się, czy powinniśmy iść dalej, czy nie. Idziemy dalej. Trzeba ryzykować. O Boże święty. Cieniostwór. Skóra cieniostwora. Dobry zysk. O Boże. No proszę, i co spotkaliśmy? W lesie był ork. A naszym trofeum jest lekki orkowy topór. No proszę.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork zaraz za miastem, jasna cholera. No to na razie. Dobra, sprzedam te skóry Bosperowi, tak? Wracamy do miasta. Przy okazji zdobyliśmy skórę cienia stwora i lekki orkowy topór, czyli całkiem nieźle. Widzimy się zaraz, bo już nie będę wam pokazywał, jak wracam do miasta. Co do tych wilczych futer. Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. O, to zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach albo napełnienie małych buteleczek w zakurzonej komnacie? Nie, nie chcę zostać u niego czeladnikiem, mało opłacalny interes. Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem? Miałem nadzieję, że będziesz pracował dla mnie, ale skoro tego chcesz, czy to znaczy, że mnie poprzesz? Jeśli pozostali mistrzowie nie zaprotestują, tak. Ale na pewno byłbyś dobrym myśliwym. No dobra, czyli tu już problem z głowy. Towary też ma dosyć ciekawe. No i został nam jeszcze Harad. Czego chcesz? Mam orkową broń, którą prosiłeś. Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem. Dobra. Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik? Przydałby mi się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka. Jeśli chodzi o mnie, może zacząć od zaraz. No, czyli zostaliśmy... Już zostaliśmy? No ciekawe. Czeladnik z Khorinis. No tak. No i zostało nam jeszcze mm, jedna kwestia do rozwiązania. Musimy zdobyć błogosławieństwa, błogosławieństwa magów wody i magów ognia. Czyli pierwszy będzie Vatras, który jest magiem wody. Dobra. Powinno się w wodnym kręgu. Dalej. Hmm. Możesz mnie uzdrowić, tak, to się przyda.
No nic, znowu tam nic nie miałem mu do powiedzenia. Dobra, pójdziemy jeszcze na targowisko. Zorientować się co i jak. Hakon. Jestem Hakon, handlarz bronią. W dzisiejszych czasach każdy powinien nosić broń, szczególnie poza miastem. Dobra. Co wiesz na temat paladynów i tak nam nic nie powie. Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis? Wielu z nich przechodzili przez wschodnią bramę miasta. Tylko ostatnio wydarzyło się coś niezwykłego. Był taki gość, chyba John miał na imię. Gadał na lewo i na prawo, jaki to wkrótce będzie bogaty. Twierdził, że zna sposób na dostanie się do wież, w których straż przechowuje broń. Od tej pory przestał się pojawiać. Ach. Pokażmy swoje towary. Tak nas na nic nie stać. No i następny. Niech Innos będzie z tobą, nieznajomy. Jeśli szukasz porządnych towarów dla podróżnika, trafiłeś we właściwe miejsce. Ale ostrzegam cię, jeśli weźmiesz coś bez zapłaty, zwołam straż miejską. Czy ja wyglądam na złodzieja? Ha, nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami. Ktoś cię okradł? Nie mogę tego udowodnić. Gość był wyjątkowo przebiegły. Przedstawił się jako Rengaru. Przez kilka ostatnich dni kręcił się wokół targowiska. A co dnia... Aha, dobra. Odzyskamy jego towary. No i mamy tego Rengaru.
Jura mówi, że masz jego pieniądze. Cholera! Spadam stąd!
Hopsasa, hopsasa. Mam cię. Czego ode mnie chcesz? Okradłeś Jorę w biały dzień. Widziałem nawet, jak to robiłeś. Przyszedłem ci więc powiedzieć, że jesteś zawszonym złodziejem i... Teraz gadaj, kim jesteś. Żebyś lepiej zwrócił Jorze skradzione pieniądze natychmiast. Zasługuję na udział.
Gadaj, kim jesteś. Jestem tylko nędzarzem starającym się związać koniec z końcem w taki czy inny sposób. Cóż innego mi pozostało w mieście? Pracy nie znajdę. Dobra, rozumiem. Oszczędź mi tych jęków. Dobra. Żeby zwrócił kasę. Mam pięćdziesiąt sztuk złota. Już to grosze. Powinienem wydać cię straży. Czego jeszcze ode mnie chcesz? Nie mam już nic. Zostaw mnie w spokoju. Dopilnuję, byś trafił mm, za kratki. Tak. Bierzemy. Nie chcę więcej kłopotów, jeśli uważasz, że tak właśnie powinieneś postąpić, proszę bardzo. Uważaj jednak, moim przyjaciołom nie spodoba się to, jak mnie potraktowałeś. Teraz idę odebrać nagrodę za złodzieja, więc widzimy się za chwilę. Chcę odebrać nagrodę za przestępcę. Ręgarło kradł kupca Jorę. Dobra. No, dostaliśmy sto sztuk złota. No dobra, pierwsza... Pierwszy więzień już za nami. Teraz tylko mm, pójdę mm, powiedzieć Jorze, że mamy jego złoto. I na tym skończę ten dzisiejszy odcinek, który i tak już jest dosyć długi, bo dzielony na dwie części. Jorza, Jorza. Co do tego złodzieja. Jak postępy? Złapałeś go i co najważniejsze, czy masz moje złoto? Tak, złapałem go bez problemu. Co z moim złotem? Oto pięćdziesiąt sztuk złota, które ci ukradł. Dobra. Chcę część złota jako nagrodę. Bo to. No. Czy zerkniemy na jego towary? No nic ciekawego. Dzięki, że wytrzymaliście do końca przez ten długi i nudnawy odcinek, przez który trzeba było przejść. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.